Cześć kochani! Dzisiaj będę drapać zdrapki za dwadzieścia złotych. I tutaj mam przygotowane trzy dorodne zdrapeczki, które za chwileczkę będę drapać. Mam dzisiaj giga życie, mój pierwszy milion i najnowszą grę o milion. Jestem bardzo ciekawa rezultatu tego drapingu, bo na przykład ta zdrapka została wyjęta z tej samej paczki, co zdrapeczki, które miałam na premierze, i też wyciągałam trzy zdrapki po kolei. Tutaj jest zdrapka numer trzy. No, a tamte pozostałe to były zdrapki numer cztery i numer pięć. Przy czym tylko w jednej miałam zwrot. A te zdrapeczki to już są dosyć stare, ja nie wiem, czy nie będą przypadkiem wycofywane, więc sobie tak wzięłam, żeby sobie podrapać. Pewnie głównych już nie ma tutaj y, żadnych mm, wygranych, no ale może y, jakiś kokos mi tutaj jeszcze wpadnie. Ale jak mi tak wpadnie tutaj główna, to ja już jestem ustawiona, no więc... A więc przekonajmy się, czy będę wygryw, czy będę przegryw. No ja mam cichą nadzieję, że będę królową wygrywów, a nie przegrywów. Słuchajcie, tak naprawdę jakbym miała przegrać trzy zdrapki za dwadzieścia złotych, no to będzie słabo. No ale y, ja potrafię. W końcu, kto drapał zdrapki za sto pięćdziesiąt złotych na tysiąc subskrypcji i w żadnej zdrapce nic nie miał? Tak, to byłam ja. Trzy zdrapki brylanty drapałam i nic mi się nie trafiło. I w mniejszych zdrapkach niż brylanty też. Więc zobaczymy rezultat dzisiejszego drapingu. Trzymajcie za mnie kciuki. Zapraszam serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że sobie nie narobię dzisiejszym drapingiem wstydu. Dobrze, kochani, więc zaczynamy tutaj drapanie. Może zacznę od tych starszych zdrapeczek. Grę o milion zostawię sobie na deser. To jest najnowsza zdrapka, tak jak mówię, wyjęta z jednej paczki z moimi dwoma, które były na premierze. No, ale które najpierw, hmm, najpierw może zdrapeczkę Giga Życie. Zielone na koniec zostaną. <laughs> Dobra, sprawdzamy. No, czy będzie jakiś konkret? dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt, trzydzieści osiem, zero dwa i pięćdziesiąt trzy. W ogóle bardzo mi się podoba ten kolor, bo to w ogóle y, są dwa różne te y, warianty kolorystyczne i tutaj y, jakiś inny chyba jest, bo mi się spodobał ten róż. <laughs> No, podoba mi się taki różowy. No, Dobra, sprawdzamy. <laughs> Sprawdzamy pierwszą liczbę. trzydzieści sześć, niestety nie mamy. pięć stówek by się trafiło. zero trzy, mamy zero dwa obok. Niedobrze, niedobrze. pięćdziesiąt siedem nie mam. zero sześć nie ma. czterdzieści cztery nie ma. zero pięć nie mamy. pięćdziesiąt osiem nie ma. dwadzieścia cztery też nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. czterdzieści trzy nie ma. trzydzieści jeden też nie ma. trzydzieści siedem, aha, obok. czterdzieści osiem nie ma. pięćdziesiąt sześć nie ma. pięćdziesiąt dwa też nie mam. No niedobrze. E, zero, zero, dwanaście, dwanaście też nie mam. pięćdziesiąt cztery nie ma. piętnaście nie ma. siedemnaście nie ma. <laughs> zero cztery nie ma. E, dalej osiemnaście nie ma. czterdzieści siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i czterdzieści jeden. Moi kochani, zdrapka mi nic nie dała. Nie dała mi nic zdrapka. Zdrapka nie jest łatwa. Yy, literki kontrolne różne. No, trzynastka okazała się pechowa. Szkoda, szkoda. No to sprawdzamy. Mój pierwszy milion. E, tutaj mamy diabelską liczbę sześć, więc <laughs> może, może będzie coś fajnego. O, tutaj widzicie, tu są y, takie pliki banknotów polskich, a nie dolary, więc... Ale w sumie tutaj są dolary. No, czary mary, niech będą dolary. A jak nie dolary, to chociaż złotówki. E, <laughs> moi kochani, niech te dolary będą tu. O! No dobra, a może od bonusu zaczniemy? Zaczniemy od bonusu. No, na powitanie mamy świnie, kochani, świnie. E, takie świnie, co Lotto lubi podstawiać, szczególnie w brylantach. E, zero dziewięć, osiemnaście, zero dwa, trzydzieści siedem i jedenaście. No to sprawdzamy. No, mam nadzieję, że to nie będzie pustak. siedemnaście, dwadzieścia osiem, zero cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści, czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden, <laughs> dwadzieścia dwa. O, dwadzieścia dwa bym mogła wygrać. Znaczy mieć liczbę. dwadzieścia cztery, no dwadzieścia cztery też bym nie pogardziła. zero siedem nie ma. zero trzy obok. czterdzieści dwa nie ma. czterdzieści sześć też nie ma. trzydzieści osiem nie ma, szkoda. zero osiem nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. piętnaście nie ma. trzydzieści pięć, a szkoda, <laughs> nie ma. trzydzieści jeden nie ma. dziesięć nie ma. zero jeden nie ma. trzydzieści dwa nie ma. czterdzieści siedem nie ma. trzynaście i dwadzieścia sześć nie ma, moi kochani. No, no i zaraz y, zobaczycie, jak się przegrywa sześćdziesiąt złotych w parę minut. Y, tu jest pustak, moi kochani. Jest mi bardzo przykro. Co się tutaj dzieje? No moi kochani. Jedyna szansa tu jeszcze, żebym wygrała jakiś grubszy hajsik. Y, no, mam nadzieję, że y, lotto y, no coś mi rzuci, no. Jakiś fajny, nie wiem, prezent, no. No lotto, nie bądź takie. Już nie będę czarować tej zdrapki, bo się wstydzę, <laughs> że nic nie ma. czterdzieści jeden. O, milion był. zero jeden. zero trzy. dwanaście. trzydzieści dziewięć. No i tu, tu nie ma nic w pierwszej grze. Zobaczymy, jak tu będzie. No mam... O, zobaczcie, jakie mam czarne ręce. <laughs> Zczerniały mi ręce od drapania zdrapek. To jakiś znak. Nie no, ma, znaczy nie malowałam, tylko sobie smarowałam ręce przed samym drapaniem, żeby tak, wiecie, w kamerze takie nie wiórki były, tylko takie trochę, wiecie, no z życiem. A mm, krem łapie wszystkie te wiórki, nie? Dobra. Y <laughs> Dobra, sprawdzamy. siedemnaście.
Sie- o, siedemnaście i dwadzieścia złotych. Wygrałam. Jest pierwszy zwrot. Szukamy dalej, moi drodzy. dwadzieścia jeden. Może jakaś korona? Albo co tam można? Kufer znaleźć. Może jeszcze się coś trafi takiego fajnego. zero dziewięć, czternaście, czterdzieści siedem. Już myślałam, że siedemnastka. No dobra. Sprawdzamy dalej. Sprawdzamy dalej. O, dwadzieścia osiem, zero dwa, czterdzieści osiem, trzydzieści, czterdzieści sześć i trzynaście. Nie ma nic. Dobrze. Gra czwarta. dwadzieścia trzy. O! Uuu! Uuu! Czy wy, czy wy to widzicie? Tu jest pięćdziesiąt złotych. Wow! <laughs> siedemdziesiąt złotych, czyli co? Ja, ja już jestem na plusie w tym drapingu. <laughs> No nie wierzę w swoje szczęście. Myślałam, że będę królową przegrywów, a tutaj jestem wygrywem i to nawet, nawet, nawet. Wow! <laughs> trzydzieści pięć, nie mam. dwadzieścia sześć. Jeszcze tak sobie zajrzę na tył. Czy tu jest siedemdziesiąt? Tak, siedemdziesiąt można wygrać. No ale może, może jednak coś jeszcze wpadnie. czterdzieści pięć. Wow, sama jestem w szoku. trzydzieści trzy. trzydzieści trzy, no nie ma. zero osiem. Sprawdzamy, czy będzie tu słoneczka jeszcze. czterdzieści dziewięć. No już myślałam, a to trzydzieści osiem. zero siedem. trzydzieści jeden. piętnaście. Moi kochani, no co tu się stało? To ja sama nie wierzę. Kochani, literki kontrolne C, C, C. To znaczy, że się wygrało siedemdziesiąt złotych. Jestem na plusie dziesięć złotych. No jestem sama w szoku. Co prawda, co prawda, nie wygrałam tutaj, w tych dwóch zdrapkach. Nawet zwrotu nie było. No ale kochani, ta gra o milion to rozwaliła system, że tak powiem. No siedemdziesiąt złotych, zainwestowałam sześćdziesiąt i dychę jeszcze mam. No co tu się dzieje? <laughs> Jak na moje szczęście, no to powiem wam, że No, dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem królową wygrywów. Dycha na plusie? Bardzo się cieszę. <laughs> Mam nadzieję, że, no, że dobra passa będzie trwać. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie i, i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!